Jesteśmy na naszej pierwszej farmie awokado w Kaczan w prowincji Ratanakiri. Po pierwszym sezonie suchym. Dzisiaj będziemy dosadzać awokado, które wypadło. Powiedzmy 10% awokado musi wypaść po pierwszym sezonie. Mamy miejsce i zabieramy się do sadzenia naszego awokado. Mamy roślinkę awokado, a tu mamy coś, co niektórych zaskoczy, gips, którego zawsze używamy przy sadzeniu awokado. Drzewko jest zaszczepione. To jest akurat odmiana lokalna. Dosadzamy odmiany lokalne, tak żeby łatwiej się między sobą zapylały odmiany awokado. I całość nasączymy dobrze wodą. Sadzimy awokado w taki dzień jak dzisiaj. Zobaczmy, mamy wszędzie zachmurzenie. Nie ma pełnego słońca. Prawdopodobnie będzie mrzawka niedługo. Ono się później będzie zakorzeniało. Potem przy następnych koszeniach trawy będziemy układali ten materiał organiczny wokół rośliny. W tym klimacie, w porze mokrej, to bardzo szybko tworzy się próchnica. Tu mamy przygotowany już system wodny. Ponieważ cały czas będzie trochę słońca, to zakryjemy nasze awokado siatką, żeby uchronić się przed takim bezpośrednim słońcem. Jesteśmy na farmie awokado kambodżańskiej, typowej. Widzimy zupełnie inny rozstaw. Tutaj drzewa są posadzone od siebie o 8 metrów jedno od drugiego. Tamte drzewka, które widzimy z tamtej strony, mają 5 lat, no i ogromne wolne przestrzenie pomiędzy. Więc ta farma daje dwa razy mniej owoców niż daje farma w tej intensywnej uprawie co 3 metry. Tu mamy odmianę miejscową, pięknie owocują. O, przykład owoca. Ponad kilo. Taka sama gleba, takie same warunki, zaledwie 10 km od nas. No i rozmawiamy dzisiaj o contract farmingu na te awokado na przyszły rok, no bo sprowadzamy maszyny do tłoczenia oleju. W związku z tym chcemy kupić całość awokado uzyskanych na tej farmie.